Legenda mówi, że u stóp gór Shaoxi w chińskim Henan powstał klasztor Shaolin, miejsce, o którym świat mógłby nigdy nie usłyszeć, gdyby nie tajemniczy przybysz z Indii, Bodhidharma, zwany Damo. Ten mnich, niczym bohater z greckich mitów, miał żyć ponad 100 lat. Kiedy przybył do Chin, głosił nauki buddyzmu, ale wszyscy go odrzucali. Wtedy zaszył się w jaskini na 9 długich lat, patrząc jedynie w ścianę. Legenda głosi, że odciął sobie wtedy powieki i ręce, by nic go nie rozpraszało. I tak narodziła się droga Zen. Dopiero jego niewyobrażalna determinacja sprawiła, że mnisi Shaolin otworzyli przed nim bramy klasztoru. Tam Damo dostrzegł, że zakonnicy są apatyczni i słabi. Wprowadził więc codzienny trening, który łączył ciało i ducha. I tak narodziło się kung fu, sztuka, która z klasztoru Shaolin podbiła cały świat.